Teraz się nagrywa. Nagrywa się.
Gdzie moja kamera?
Tutaj ja schowałem ją pod szmatką, żeby wiesz, ktoś jej nie buchnął, bo by zobaczył kamerę, szybę zbił i by zabrał twoją kamerę.
Aha. Dziękuję tobie.
No więc tak pomyślałem, niech leży tak.
Czapka niech leży na tym.
No.
Czapka niech leży, nie?
Leży, leży.
Kiteczka niech leży.
Może spadać, Krzysiek. Czekaj, ja położę teczkę tak, żeby nie spadała o tło, tak.
Dobra.
No pięknie, ładnie Krzysiek wygrał sprawę w sądzie.
Wygrałem. Dawaj do tyłu.
Bo złe ludzie się okazało, cały czas piszą te głupie maile anonimowe. Pracownicy MOPR-u mówią, że oni nie mogą tego sprawdzać, przychodzą tylko. A tu wszystko elegancko, łazienka zrobiona jest. Woda jest, pralka jest, lodówka jest.
Dawaj za nim.
Ścigamy się?
Ścigamy się.
<laughs>
Dawaj, w rura.
No i tu niespodzianka, że nawet Wojtek przyjechał, ale nawet nie musiał być przesłuchiwany, bo pani biegła powiedziała lekarz, że zna Krzyśka od 2007 roku i z Krzyśkiem jest coraz lepiej i sobie radzi, jak trzeba taksówką wszędzie pojedzie, zakupy zrobi. Samodzielny jest, nie wymaga opieki stałej w DPS-ie czy w szpitalu psychiatrycznym.
A ten, ja chciałem zadać pytanie dla Bartka tylko jedno.
Tak?
<clears throat> Panie Bartku,
No.
pamiętasz pan, jak ja byłem sam?
A Bartek też opowiadał, że on ciebie zna od 2007 roku.
Jeszcze mamę znał.
Kupę lat. No.
I powiem, dawaj wyprzedzaj jego.
<laughs> No nie mogę, bo ciągłe linie są. On ma szybszy samochód, Krzysiek. Wiesz dlaczego szybszy?
Jeszcze przyjechałem i...
Szybszy, bo czerwony. A czerwone są najszybsze. Tak jest. Czerwone auta są najszybsze.
Bo, a to nie czerwone.
No to taki bordowo-wiśniowy, tak, no.
Bordo.
No.
Dawaj w rurę.
Zaraz będzie dwupasmowa ulica, to się pościgamy, bo będzie na dwupasmowej ulicy zaraz tam.
Co?
Potem dalej są dwa pasy, to się pościgamy z nim.
Dawaj, zobacz, on pojechał. Dawaj w rurę.
Jakie odejście ma. <laughs>
Dawaj.
No to zaraz hamować trzeba będzie.
Nie.
No tam rondo zaraz jest, no. Także.
Dawaj, dawaj. Na piątkę.
I ta cała sprawa, to całe pisanie, to całe Krzyśka, Paweł z Warszawy, co chciał na siłę do szpitala wsadzić, żeby dom przejąć. Wszystko to wasze tam spiski, psu na budę. Nic to nie dało.
To jest gorzej jak psu na buda.
Śmiech!
Pawle!
Jak to ty mówisz?
Gorzej jak psu na budę.
Nie, ty jakoś, Krzysiek, mówisz zawsze. Śmiech, obłuda i fałsz! To wszystko wyszło na jaw w sądzie.
Tak. Nawet tam.
Zaraz no drugim pasem spróbuję go wyprzedzić może. O, wyprzedziłem Jacka, cholera.
Co lusterko ustanawiasz?
No, lusterko źle było ustawione, trochę się przekręci.
A te?
A to jest dobre. To jest dobrze.
Za nami jadą. Nie dawaj jemu wyprzedzić się. Dawaj.
Nie, to teraz będzie pewnie za nami jechać.
Dawaj, dawaj. Lepiej.
<laughs>
Lepiej.
Co lepiej? Szybciej?
Szybciej.
Nie mogę, Krzysiek, 70 tu można jechać tylko. Musimy przepisowo jeździć. To się nagrywa się.
Ty, a żeby tak oni my jechali, a później pochodzą tak, tak?
Co, tak przyspieszyć i nagle zahamować?
Tak.
To by wypadek był, Krzysiek. I dwa samochody do skasowania by były.
<laughs> O, a Dajdowski dobry ja nam. A kurczę. Ten na palecie wiezie.
Bo Wojtek teraz mówi, że przyjechał tu na 2 dni i wraca tam, wiesz, do Sędziszowa, tak.
Znowu. To niech wraca.
Tylko że chciałby zabrać telewizor,
A telewizor nie zostanie.
bo kupił telewizor i co on jeszcze mówi, że jakiś zamek kupił.
A, to ja mu, wiesz, telewizor na razie powiem, nie ja
I ciuchy. Nie oddasz czy oddasz, Krzysiek?
oddam, ale później.
Aha. A to co musi zrobić?
Kupić sobie.
Ale czy coś jakby zrobił, to coś byś oddał, czy ma się z powrotem wprowadzić?
Oddałbym.
Powiedz swoje warunki tutaj.
Oddałbym.
Telewizor, tak?
Tak.
Ale jak on by się wyprowadził, czy...
Całkowicie, weg.
A, czyli chcesz, żeby się teraz wyprowadził.
Tak.
No bo on mówi, że on...
Zamek oddam jemu.
Aha, on mówi, że on nie chce wracać, bo tam coś tam, że ma tam pokój własny, coś.
Niech ma pokój własny, niech ma dupę własną, niech ma wszystko własne.
Póki co mówi, że ma, no. Zadowolony niby, no.
No. Zadowolony.
Ty, ale wiesz co z drugiej strony?
To czego nie może wrócić taryfą? Czemu?
On mówi, że 1400 zł zapłacił właśnie za przyjazd.
A co mnie to obchodzi 1400?
Ale wiesz co, powiem ci szczerze, bo ten Bartek z MOPR-u to mówił na przykład właśnie, bo go pytali, nie? Co do Wojtka na sprawie.
No.
I on mówił, że niedobrze, bo Wojtek jak jest, to jest osobą uzależnioną, że albo pije, albo wącha i awantury, kłótnie i przyjazdy policji.
Bo to prawda.
Że to nie jest, jego zdaniem to nie jest dobrze, że on mieszka z tobą. Mieszkał. Bo teraz było pytanie, że już teraz nie mieszka, nie? Że tobie się polepszyły warunki.
No.
Bo już nie ma kłótni i on nie mieszka i tak dalej, nie?
Jak będzie zabierać, to i te woreczki. Nie zabiorę pierwsze woreczki.
Co są? No.
Ubranko.
Mhm.
Mnie nie obchodzi, gdzie on zabierze. A na podwórek nie wejdzie.
Mhm.
Ty pomożesz wynieść i Jarek.
Mhm.
O, wojsko.
Wojsko.
Patrol saperski.
Tak. No, a tu gdzieś jest nawet, pamiętam, o, to jest kościół albo cerkiew wojskowa. Kościół chyba.
Tu przyjeżdżał, wiesz co? To?
No.
Tu z Kuraski.
Tutaj?
Tak.
No.
Mówił, że on do kościoła chodzi.
Tak, garnizonowego.
No.
Kościół przy garnizonie, wojskowy kościół, tak. No. To jest. A jego żona katechetką jest.
O, tak.
Tak mówił. Religii naucza w szkole.
Ja mogę powiedzieć, że moja koleżanka jest, wiesz kim?
No.
Prokuratorką. Tak.
A ty dużo prokuratorów akurat, Krzysiek, znasz, to akurat prawda. <laughs>
Ale prokuratorce nie było w nocy. Oj, oj, oj.
No, no, twardo do końca. No.
Zamknęła się drzwi. Ja mówię, z panią chcę tu na korytarzu porozmawiać.
No.
Ja nie mam czasu.
Mhm.
To kto zapłaci za obiad?
Jarek powiedział, że zapłaci, znaczy Sławek. <laughs> Ej, to hałasuje ten jego samochód niemożebnie, kurna. I tylko mandata Jarkowi. I prawo jazdy.
Nie ma.
Za przekroczenie prędkości.
Tak? A tylko ja bym zadzwoniłby i kurwa Honda Bordowa.
Na 3 miesiące. I numer rejestracyjny tylko podać, nie?
No.
Zaraz ja nagram i puszczę w internecie, to będzie to.
To weź nagraj.
Zaraz dogonimy go. Ja to poszedł w długą. Już nie dogonimy.
Dogonimy.
Nie, to ja nie mogę tak szybko jechać, bo zaraz mnie ktoś nagra, że za szybko jadę i będzie, że dla mnie to prawo jazdy na 3 miesiące zabrać.
Trzeba by zadzwonić do niego, niech do Zodiaku, kurna, bo to... Jak on zacznie jedzenie wybierać, to... Zaraz, to tutaj Krzysiek? Nie, jeszcze dalej chyba. Dalej.
No?
Dalej, nie? Dalej. Jeszcze następne skrzyżowanie.
Nie, tutaj.
Nie, to jest moje osiedle. Do ciebie jeszcze kawałek dalej jest. O.
Ty tego po... Dawaj tu.
O, tutaj.
Tak, Rafał.
Jacku, to chodź do Zodiaku, zajedziemy, żeby powybierać te rzeczy, bo tak na wynos lepiej popatrzeć może, wiesz. Szczególnie ja tam, wiesz, bez mięsa nie chcę, to... Czy już jesteście?
Co ty chcesz, Rafał, powiedz?
No to ja sobie zajadę i wybiorę. Nie, to zatrzymajmy się w barze i coś weźmiemy na wynos po prostu lepiej.
Ale ja nie będę tam chodził po tym barze, kurwa.
To ja pójdę z Krzyśkiem i coś tam wybierzemy. To co, jedziecie na szkolną, czy... Bo my się zatrzymamy przy Zodiaku może.
No ja tu do okienka podjadę.
Aha, a to kolejka może być. No dobra, to parkujmy i zaraz się dogadamy, no.
Dobra, to dawaj tu z tyłu zaparkujemy, no.
Dobra. Bo on chce w okienku kupić, a ja bym zaszedł powybierać.
Dawaj.
On nie chce, wiesz, chodzić po barach, żeby tam takiego z tobą i z Wojtkiem, ale ja wolę, jak już jedzenie kupować, to wolę popatrzeć, co kupuję.
Tak.
Bo można powybrzydzać wtedy, powybierać. To idziemy.